Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z serii Lips Fashion, w którym pokazuję Wam szminki, recenzjuję je oraz pokazuję Wam stylizację do nich. Dokładne recenzje będziecie mieć oczywiście na blogu. I dzisiaj tematem naszym są pomadki Long Stay Liquid Matte Lipstick z Golden Rose. Oto one. Ogólnie kiedyś miałam ich bardzo dużo, ale jakoś się pozbyłam, bo jakiś kolor mi mniej pasował lub któreś mi się po prostu wykończyły. Tutaj mam swoje cztery, których używam. I co mogę o tych pomadkach powiedzieć? Są to zastygające pomadki, dość trwałe. Jeżeli chodzi o te jasne kolory, one się bardzo dobrze trzymają. Tak naprawdę <laughs> jecie, pijecie. No oczywiście troszkę zostaje ślad, na przykład na kubku, ale cały czas macie je na ustach i bez problemu możecie budować, poprawiać ją. Natomiast te ciemniejsze, no to już jest trochę trudniej. Oczywiście są bardziej trwalsze niż normalne pomadki, ale jak już chcecie dołożyć, to musicie z tym uważać, bo mogą się zrobić grudki, więc tutaj już trochę gorzej. Bardzo lubię te pomadki, w szczególności to jest moja ulubiona. Zaraz pokażę Wam wszystkie kolory po kolei, które mam. Oczywiście tych kolorów jest bardzo dużo i ja mam tylko 4, które głównie używam. Zacznę od nude'u. To jest taki kolor nude. Bardzo go lubię, bo nie jest ani za jasny, ani za ciemny. Po prostu moim zdaniem idealny nudziak. Bardzo ładnie się prezentuje na ustach, co zobaczycie na filmiku. Drugi, i to jest numer 13. Bardzo ją lubię. Uważam, że to jest świetny pomadka do takiego naturalnego looku na co dzień. Tak mówię, bardzo są trwałe, nie wysuszają jakoś mocno ust, więc nie jest z tym tak źle. Pamiętajcie jednak, że jak nałożycie, to musicie poczekać, aż one wyschną. I druga pomadka, to już jest mój faworyt, ulubieniec. Kocham tą szminkę. To jest 03. To jest taki kolor brudnego, zgaszonego różu, ale jeszcze tak jakby podchodzący pod nude.
Pięknie, on, ciężko mi go pokazać tutaj, on nie jest aż taki, bo na filmiku wygląda na taki bardziej fiolet, nie jest to fiolet, to jest bardziej brudny róż. To jest najtrwalsza z tych czterech szminek, uwielbiam ją, zawsze ją biorę na jakieś wyjazdy, nigdy się na niej nie zawiodłam, po prostu jest świetna. Kolejny to jest róż, bardzo lubię róż. Ten róż jest taka fuksja. To jest numer 07. Bardzo ładny kolorek. Widzicie? Tutaj już jest trochę większy problem, bo jednak on pozostawia bardziej ślady, te mniej. Jak tak się postaracie, to zostawicie ślad na kubku czy na szklance, natomiast te zostawiają. Natomiast mimo to są trwałe. Tak jak mówiłam, z poprawianiem może być trudno, bo może się zrobić skorupa, więc lepiej wtedy na przykład trochę zetrzeć tą szminkę i dopiero nałożyć. Bardzo fajny kolor. No i ostatnia jest to czerwień, osiemnastka. Taka klasyczna czerwień. Nie jest to w tonacji ani ciepłej, ani chłodnej, po prostu klasyczna czerwona szminka. Z nią mam największy problem, bo ona lubi zostawać na zębach, więc trzeba bardzo uważać. Tak samo jak ta ciemna różowa, no jak pijecie coś, no to zostawiacie ślady. Natomiast ogólnie są to produkty bardzo trwałe, mogę Wam je serdecznie polecić. Firma, jeżeli dobrze pamiętam, chyba nie testuje na zwierzętach, ale musiałabym to jeszcze sprawdzić. Oczywiście dokładne recenzje będziecie miały też napisane na blogu, jak nie będzie Wam się chciało po prostu wracać do mojej opowiastki. I tak jak mówię, mogę serdecznie Wam polecić te szminki, bo są bardzo trwałe w porównaniu do normalnych innych szminek, które są na rynku. One tak naprawdę zapoczątkowały ten wielki boom na takie pomadki w postaci takiego jakby błyszczyka, bym to tak powiedziała. Płynne, o, pomadki płynne. Jedną z nich mam już na ustach. No soczyste są usta, bardzo pełne, ładnie wyglądają. Robię Wam test ręki, ale tak mówię, no zostają ślady. Ale nie jest Nie jest to duży ślad. No wiadomo, że jak pijecie coś, to bardziej to te ślady zostają, natomiast przy pocałowaniu, jak widzicie, ślad jest niewielki i tak jest zresztą z większością tych szminek. W szczególności te jasne, to w ogóle możecie zapomnieć, że macie pomadkę na ustach, jak ją dobrze nałożycie, poczekacie aż wyschnie, po prostu jest super. No i ja Was zapraszam do moich stylizacji z tymi pomadkami.